Bum, cześć, siemanko mordeczki, jestem Młody Wilka. W dzisiejszym odcinku jesteśmy znowuż na Watacha Craft, czyli na inaczej serwerze moich kolegów. No i zobaczcie, byłem sobie dzisiaj kopać od godziny około 10, około gdzieś tak może wcześniej to było, kopać netherite'a i uzbierałem na netherite'a na cały set ten diaksowy, żeby zrobić cały set i mieczyk cały. Oczywiście tutaj nie ma komendy ukośnik G A M mode creative. <clears throat> Nie ma takiej komendy. Czyli to jest, czyli tutaj mamy po prostu bez cheatów gramy normalnie, sobie fajnie. Ogólnie ja gram wszędzie gram bez cheatów. No chyba że gram z cheatami, no bo jakieś ten serwery testuję, no ale to wtedy wam mówię, że tutaj gramy z cheatami, ale tutaj absolutnie na tym serwerze nie gramy z cheatami, to jest czysty serwer i sobie gramy fajną atmosferę, mamy z ziomeczkami. Po ostatnim tym pójdziemy się przespać najpierw. Po zabiciu smoka, dosyć długo nie było odcinków z Watachy Craft. Po zabiciu smoka dokończyłem swój domek, on chyba go nie widzieliście dokończonego, ale on jest, powiem wam, fest ładny. No tutaj może, a górę wam pokażę jeszcze. I skraftowałem sobie Ender Chesta, nie? No i tak się prezentuje nasz domek tutaj pierwsze, drugie, tutaj nic nie ma jeszcze. Tutaj jeszcze będę musiał sobie zrobić magazyn, bo te skrzynki mi nie wystarczają. O, zombiak. Nasz kolega. Giniesz, nie kolego. I tak się prezentuje nasz domek z zewnątrz. Ja myślałem, żeby tutaj magazyn postawić, ale nie wiem, co na to administrator, czy nam się zgodzi. No i tak się prezentuje nasz domek, tutaj dookoła wszędzie bambusy, giń śmieciu. Ja go mam praktycznie na dwa hity z tego miecza. Tutaj mamy takie dziwne coś, co postawiliśmy. Tam jest farma żelaza wybudowana, tam jest wiadrownia. Bo nasz serwer się różni tym, że to jest po prostu wiadrownia. Więc tak. Przechodzimy was, oprowadzę was po całym tym. Tutaj mamy taki jakby, no mój teren. Tutaj były krowy, które jakiś dysmózg postanowił je wysadzić. No więc nie wiem kto, ale ktoś się wysadził. Tutaj mamy pszczółki, które ja sobie ogarniałem, moje to są. Bardzo ładne zresztą. I tam mamy dżunglę. I tam jest pentagram. <laughs> To jest prank na jednym z graczów. No dobra.
I tutaj tego gracza, którego cały czas prankujemy i jesteśmy dla niego niemili, to jest jego domek. Jego poprzedni domek był cały wysadzony, co wam pokazywałem. I wybudowaliśmy nowy mu domek i zasadziliśmy mu dżunglę. Ale powiem wam, że bardzo ładny ten domek jest. Taka jakby leśna posiadłość. I tutaj nie zabijaj mi krowy, debilu, bo spalę ci dom i łeb rozwalę. I tutaj była na niego pułapka. No i tam jest jeszcze lawa, nie? Więc ja bym tam nie chciał wpaść, więc lepiej to zamurujmy. Tutaj jest... No wy wiecie, co to jest, nie? <laughs> Tutaj są jego skrzyneczki, takie rzeczy on ma. Nie będę nic kradł. Tutaj ma też takie rzeczy, tu ma takie rzeczy, takie. O, enderperełki. Nie będziemy mu nic kradli, tylko chcę wam pokazać, co on tu ma. Czemu on ma tą dirtem za... Moja łopata aż tyle bije, lol? No i tutaj jest jego magazyn. Myślę, że taki magazyn mu wystarczy. To jest cały domek, co my mu wybudowaliśmy, mordeczki. Oprowadzam was po nim. Tutaj nie wiem, czemu on ma pszczołę. Tego się mnie nie pytajcie. Tutaj jest drugi pokój. Jeszcze kolejne piętro, kolejna skrzyneczka pusta. Kolejne piętro. I tutaj ma swój balkonik, może sobie wyjść na dżunglę. Tu na końcu. I w ogóle wiecie, ostatnio on nie wiem skąd miał netherite'owy mieczyk, gdzie nikt jeszcze prawie nie był z nas w netherze kopać netherite, nie? Ja się pytam go, skąd on ma ten mieczyk netherite'owy, a wiecie, co on mi powiedział? Że płaszczka mu wyrzuciła, no po prostu ja się wtedy nie mogłem ze śmiechu powstrzymać. No płaszczka, od kiedy płaszczki rzucają netherite'owe rzeczy? No po prostu nie wierzę. Dobra, masz sobie to mięso zombiaka sobie wsadź w dupę. A, mieliśmy wejść na dżunglę. I w ogóle ja mu ten jeszcze go prankowałem na niewidce. Tam kawałeczek dalej jest taki lasek jakby. Ja z lasku przyprowadziłem na smyczy lisa, nie? I kurde, on... <laughs> I te lisy mu wyżarły kurczaki, on się tak denerwował, że ja nie wiem, nie? Dobra, chodźmy na górę. Na górę, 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 na górę. A dlaczego ja tu nie mogę wleźć? No i to jest chyba... Nie, tamto drzewo jest najwyższe. No i tak się prezentuje ta dżungla. Ja i tak jeszcze będę chciał ją bardziej rozwietrzyć. No, mi się bardzo podoba ta dżungla w sumie. Niebezpieczne jest po tych wysokich drzewach trochę tak skakanie, nie? No, ale zejdźmy już na ziemię, walnijmy sobie wiadro z 85. poziomem, ale ja nawet jak zginę, to mam przecież ten powolne opadanie.
O, udało mi się, super. Udało nam się wiaderko, czyli cały dzisiejszy dzień nam się uda. <laughs> Haha. No i tak się prezentuje ta dżungla. W tamtą stronę jest end. End, koniec, end, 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 end. Tutaj mamy dalej bambusy, które ja rozstawiałem. To jest dżungla. Ale ta dżungla mi się tak podoba, że fest. Tutaj ma swoje lisy słodziutkie, które trzeba będzie mu ukraść i też zrobić hodowlę swoją. A tutaj miał wcześniej kury, a teraz ma lisy. <laughs> No i dobra. Z domem zawijamy mandżur, z przodu wam pokazać dżunglę. Tam jest drugi chiński domek. No chiński. Lepiej by brzmiało japoński, więc japoński. Mamy żółwiki, chociaż jakiś cieć te żółwiki bije, więc no... <clears throat> Dlatego mają pasek życia nad sobą. Pentagram, pentagram. No i tak się prezentuje z przodu nasza dżungla. Tam jest nasz domek. Pięknie, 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 pięknie. Wszystko jest pięknie. No i tutaj jest spawn. Oznaczyłem takimi słupkami. Ten gdzie jest słupek stąd? Jakiś cieć zabrał słupek. Ale tutaj, gdzie są te słupki z dirta, to po prostu oznaczyłem spawn. Tutaj jest nasza farma żelaza, która jeszcze nie działa kompletnie, bo jeszcze musimy tymi torami powprowadzać wszystkie te cztery części zombiaków. No, tutaj jest jeszcze ten drugi chiński domek, który jest swoją drogą bardzo ładny i bardzo duży, tylko strasznie zglifowany, nie? Więc ja bym go troszeczkę, chciałem go wyremontować w sumie, nie? Ale to troszeczkę później. I tutaj po drodze wam zaraz pokażemy kościół. No. Idziemy sobie tutaj dalej. I jest taki dziwny domek, ja go nazywam misiowaty domek. Tutaj wybuchł creeper, więc no, nie pytajcie się mnie. No już zresztą wam powiedziałem, że wybuchł tu creeper. No, tak się prezentuje ta chata wieśniaka. <laughs> No i tutaj ma, nie wiem co to jest, to chyba miał być komin, ale coś nie pykło. Tutaj ma swoją prowizoryczną skrzyneczkę. Na dole ma swój magazyn i tajną bazę oraz to możemy wam pokazać. Oprowadzam was po wiosce teraz, nie? Był pierwszy odcinek, gdzie was oprowadzam, ale to się strasznie dużo zmieniło. Ziutka to jest domek. I tutaj ma swoje enchanting table, tam jest kopalnia. Tak szybko chciałem to was załatwić. Tu ma swoją tajną bazę, którą wszyscy już znają i okradają. Bo tajne bazy, pamiętajcie, że jak odkryjecie tajną bazę, to trzeba ją zawsze okraść. <laughs> Nie no, żartowałem. Nie okradajcie swoich kolegów, to jest niemiłe. To jest bardzo niemiłe. Dobra, my wracamy na górę. Nie wiem, czemu on sobie tak głęboko to zrobił. Dobra.
Dobra, my wracamy na górę i teraz cel kościół, dobra. Cel kościół. Lecimy do kościoła. Tutaj jest nasz piękny kościół, w którym będziemy się modlić. Który ja budowałem z Invectro. Ja budowałem ten kościół z Invectro i Kredensem. I tutaj mamy tabliczkę. Graczowo niku Zakuś ma zakaz wchodzenia do kościoła. Zakuś to jest tamten, co mieszka tam w dżungli, nie? O, tutaj jest tablica ogłoszeń. Sprzedam Opla. <laughs> Kredyt to ziomal, szukam tanich porno. Hodowla krówek jest u Zakusia w domku. Zakuś, nie zabijaj krowy w przegrywie. Najman co? Zmarzl. Najman zmarł, dobra. I <laughs> dobra, już widzicie. To jest krowa, która wali konia. <laughs> Zakus. Jakiś murzyn. I ta krowa wali sobie konia. Tutaj możemy sobie usiąść, popatrzeć sobie na nią. Tutaj możemy wejść na organy. Tutaj mamy organy. Na organach możemy sobie zagrać. I tutaj możemy sobie siąść i posiedzieć na tych. I popatrzeć na naszą krówkę. No tutaj musielibyście troszeczkę poskakać, żeby ją zobaczyć. Ale tutaj macie już bardzo dobry widok. Nie, no nie. Najlepszy widok macie tu na tą krówkę. O. Możecie ją skoczyć, zabić tak jak ja. Nie no, żartowałem, nie zabijajcie krówki. No, nie bądźcie głupimi jak ten Zakuś. Dobra, kościół zobaczyliśmy, to jest kolejny domek villagerów. A tak w ogóle nie villagerów, tylko kredensa. Dobra, to jest tylko wyjście, to możemy tym wejściem spaść. Siema i patrzcie, tutaj mamy... O, creeper! Dobra, to ja tam jednak nie idę. Patrzcie, patrz, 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 jak mu nóżki zrobię. Zginął, haha, frajer. Dobra, to wywalamy im tu. Tutaj mają swój enchanting, tutaj mają swoje <laughs> rzeczy, nie wiem, czemu mają to do góry nogami, to też im przestawię wtedy do góry nogami. Tutaj mają swoje bogactwo, tu też mają swoje bogactwo i tu mają swoje bogactwo. Jest Jaites, tu mają swoje bogactwo, tu, tu, no zasłysz się, tu, tu. I to jest ich w sumie akurat bogactwo.
No i tak się to prezentuje. Tutaj była kolejka do endu, czyli do koniec. Tam była kolejka, ale ją całą rozebraliśmy, tu będziemy robili lodostradę, bo lodostrada jest szybsza. Nie opłaca się kolejki robić. To są tych takich wiadomości nie czytać, to jest zakazane, wręcz zakazane. Tutaj mają swoją uprawę Credence i Invectrion. Marchewek, zboża. Tutaj mają takie coś, tutaj mają takie coś. Tutaj coś im wybuchło, co to jest? <gasps> Co tam jest? O mój Boże! Kto to zrobił? Prawie wypadłem poza świat i straciłem itemy. Tutaj jest ich villager. To jest też ich villager. Tutaj są ich pszczoły, które siedzą w ulu akurat. No bo ja tu nie chciałbym wpaść. Idę stąd. Uciekamy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Nie było nas tu. Dobra, i tu jest ich kopalnia. Tutaj mam takie itemy, tam mają takie itemy. Odpalamy zaraz live'a. Dobra, ruszymy z live'ikiem, mordeczki. Nie no, żartowałem. To jest ich wyjście kolejne do tamtego pierwszego domku, co wam pokazywałem. O. Zakus się siepałe. Zakus gej. Tutaj mamy nieprzyjaznego gościa, którego trzeba zabić. I ogólnie tutaj była kiedyś działka naszego administratora, ale on wysadził swój domek, niestety. Co? Ej, daj mi ten trójząb! Daj mi ten trójząb! Dałeś mi go? Co za debil! Nie dał mi trójzębu. No, co za cieć tępy. No nie wierzę. No cieć tępy, po prostu cieć. Tutaj mamy swoje villagersy. Tutaj była choinka, która się coś z nią stało. Co ty tu robisz? Giniesz, śmieciu. Tutaj co tu robi creeper? To były moje villagery i ktoś się zabił i podmienił na creepera na przykład. Tutaj jest nasz najcenniejszy villager, którym jest dosłownie na jednego hita z łapki. On ma ochronę 4 za 1 emerald, może wam pokażę. Jak on by byłby tu łaskaw podejść do mnie. Dobra. Trudno, no to wam nie pokażę. Tutaj mamy kolejnego villagera, który jest jakiś dziwny. To jest kolejny, to jest kolejny. To też jest jakiś... O! Zaklęty ogień 2. I tutaj mamy szczęście...
Szczęście 3. No. Trapdoorsy zamykamy. I tutaj był tajny obiekt baza zawsze twój stary, pamiętacie, nie? Tutaj idziemy do villagersów, one sobie śpią, tyle mam ich na razie, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery jeszcze łóżka wolne, a i tak dwa z nich będą się wyprowadzić stąd. No, to jest ogólnie bobodziarka, w której co przed chwilą byliśmy. Tak, no to jeszcze nie mam nic wam do pokazania. Wracam zaraz kopać netherite. No, wiecie, netherite jest potrzebny, na razie jako jedyny mam netherite'a na serwerze. Mam netherite'a na serwerze, mordeczki. Mam netherite'a na serwerze. Mam netherite'a jako jedyny na serwerze. Jako jedyny. Jako jedyny. Jako jedyny. Mam netherite'a. No, dobra, i coś jeszcze w sumie nie. Możemy sobie iść w wiadro walnąć w sumie. Ale nie z najwyższej wysokości, bo na razie nie chciałbym tego. Nie, sprawdźmy, czy się nagrywa, bo jak się nie nagrywa, to się zdenerwuję. F11. Nagrywa się 16 minut, super. Z powrotem dajmy pełny ekran. No i dobra, mam dla was coś bardzo fajnego, zanim zaczniemy, zanim walniemy jeszcze wiadro, to na końcu odcinka. Hashtag TJimmy wali wiadro, nie? Możecie oznaczać TJimmy'ego w komentarzach. Niech zobaczy, że ja też walnę wiadro, ale nie z takim levelem co on. Może kiedyś wbiję, ale to na Wilkcrafcie prędzej 2021 level. No i... Co ty robisz w tym domku, jełopie, głupi, tłusty? Idź się umyj, potem się spawnuj. Śmierdzielu jeden. Dobra, zdejmujemy zbroję. I palimy ją w lawie. Nie wiem, żartowałem. Netherite'owy hełm. Nie. Najpierw nazwijmy sobie mieczol. Nazwiemy go R O S P R D A L A C Rozpierdalacz. <laughs> 32, jakiś scam. Dobra, trudno. Mamy swojego rozpierdalacza. Netherite'owy hełm. Jak go nazwiemy? Wilcze łóżka. <laughs> W I L C Uszyka. Wilcze łóżka. Dobra. Diamentowy kilof. P O T N Ż N Kill off M Ł O D E G O W W I czekaj, W I L K A Wilks, wilka. Potężny kilof młodego wilka.
Potężny kilof młodego wilka. Diament. Tutaj tak, go możemy nazwać pogromca szczurów. To nazwiemy wtedy P O G R O M C 3 3 U R U W. Szczurów. La, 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 li, la, szczurów. O, tak. Co? 16 level? Co za scam? A to za jaki level mógłbym... 16, no co za szczury. No dobra, to ja do następnego odcinka wbiję mordeczki. Znowuż 80 level i wypiszcie nazwy na nogawice, buty i nederowy napierśnik i na to, na siekierę, łopatę i łuk. Na to piszcie nazwy, ja to w następnym odcinku nazwę. Teraz się ubieramy, bo zimno na dworzu jest. I idziemy walnąć wiadro, mordeczki. Tak jest, ale z pełnym uzbrojeniem. Nie jestem taki odważny. Nie, no w sumie jak teraz jakbym zginął, to by się nic nie stało. Ale chodźmy spać, żeby tych głupich creeperów by nie było. Mam żółwiki w domciu. Och, spać powiedziałem, spać! No. Co? To też ma swoje życie? XD. <laughs> A, już się robi dzień, no to bez sensu szliśmy spać, bo i tak będzie dużo creeperów. Więc tak, mordeczki, zapomniałem wam mówić, zostawiajcie łapeczkę w górę, zostawiajcie subika, jak wam się spodobał ten odcinek, wbijajcie na grupę na Facebooku Widzowie Młodego Wilka, zapraszam was na serwer Discord, link w opisie. No, na serwerze Discord byśmy musieli wrócić z aktywnością. Masz kulkę w łeb, śmieciu, i ty też jesteś śmieciem. No. I na 100 subskrypcji robię ankietę na grupie na Facebooku, czy chcecie serwer dla widzów i jak będzie no najmniej z 20 osób, które będą chciały serwer, no to wtedy zrobimy po prostu ten serwer, nie? Ale musi być co najmniej 20 osób, które oświadczy się, że będzie grał na tym serwerze, nie? Musimy skopać troszeczkę kobla, żeby wejść i wiadro strzelić, nie? Żeby tutaj najpierw do wiadrowni się dobudować.
Bo pisaliście w komentarzu, żebym na odcinku walnął wiadro. No to walniemy na odcinku wiadro, mordeczki. Ale nie z najwyższego punktu. Z tego pośredniego jeszcze, z którego nie zginę. I w ogóle jak będziemy mieli już tego żelaza dużo, to zrobimy roller coaster i ten. I z roller coastera będziemy skakać. Mamy wiaderko, mamy wiaderko, ale z pełnym uzbrojeniem. Ja tam bez uzbrojenia nie lecę. Z pełnym uzbrojeniem się wbijamy. Nie no, to jest za niska jeszcze wysokość. Mam feather falling i tak bym przeżył. To jest jeszcze za niska wysokość. Lecimy wyżej, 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 wyżej. I chyba gdzieś tak stąd już skoczymy. Na S. Dobra. 3, 4. Au! Nie udało mi się. Gdzie jest woda? Zapomniałem, tu jest spawn. Jeszcze raz. To jest ten głupi spawn. Nie można tutaj skoczyć. Co za tempak tutaj to zrobił. Nie no, <laughs> żartuję. Ale nie no, dobra, fajnie, że tu jest spawn, bo przynajmniej nie ma go przy moim domku. Ja się cieszę. Tylko po prostu musimy wyżej jeszcze wejść i skoczyć. Bo tak to wodę postawiłem, ona mi zniknęła, nie? No to było jeszcze zanim tutaj był spawn wybudowany. Bo wcześniej spawn był tam na moim domku, ja poprosiłem administratora, żeby nam ten spawn stąd wywalił, nie? I patrzcie, jakbym skoczył tu znowuż, no to znowu bym wylądował na spawnie. Chyba że... Nie, nie, nie. Lecimy piętro wyżej. I wtedy nie wyląduję na spawnie. O, i tu już nie wyląduję na spawnie, ale mogę zniszczyć tory. To trudno się naprawi. 3! Uwaga! Jesteście na to gotowi? Nie, F4. Jesteście na to gotowi, mordeczki? Na pewno? Za to zostawiacie łapeczkę w górę, subskrybuj i komentarz, żeby jak nazwać zbroję. A ja walę wiadro, tylko sobie jeszcze zjemy. Sobie jeszcze zjemy. I walimy wiaderko! Au! Udało się! Jest! Udało się, mordeczki! Zostawiacie łapeczkę w górę teraz! Jupi! Jeszcze skin z Bedwarsów mordy został. W ogóle chcielibyście powrót Bedwarsów? Napiszcie w komentarzach. Bo moglibyśmy sobie na tym to zrobić na MyPlayu. Więc jak chcecie, ja z chęcią mogę, ale nie mam już takiego skilla jak kiedyś. I myślę, że niedługo pojawi się, no może CSGO. Dobra, ja się z wami żegnam. Siemaneczko, mordeczki! Bum, cześć, siemaneczko. Pa!